Didn't even get to cross.
Okej, więc przejdźmy do rozgrywki naszej kozackiej. Już widzę, na początku mam dwa znaki zapytania, w które sobie wejdziemy. Jest to poradnik, tutorial, pasek ogólne. Nie, nie będę tego czytał. Przejdźmy dalej do gry. Strażnik, poziom pierwszy, nowa misja. Spanie na służbie. Wszędzie cię szukałem. DEFAUSED Barrels. Jest tu dużo do zrobienia. I co? A co masz? Chyba jesteś nieobecny. Okej, akceptujemy pierwsze zadanie. Weźmy sobie, już lecimy. Mamy podejść, spotkaj się z... Może tak, zróbmy to tak. O. Spotkaj się z Myris. Myris jest tutaj. He, pasuje właśnie teren podłoża do moich włosków kochanych, przepięknych, barwistych. Okej. Nasze pierwsze zadanie wykonane. Możemy przejść do następnego. Te pierwsze zadania nie będę się tutaj zbytnio fascynował, gdyż no nie chcę was zanudzać, pewnie wiele osób grało w Aiona i będzie kojarzyło te pierwsze tutaj wyzwania przygotowane dla nas. Się napiję ciepłej herbatki. Okej, kontynuujmy. Pokonaj. Jak to nam teraz pokazuje? Aha, taki motyw. Tak, o, i tu mamy tą mapkę śmieszną. No, no. Trzeba pokonać właśnie te stworzenia. Jesteśmy jakiegoś boosta. Co nam tu daje? Przez siedem, przez pięć sekund unika jednego ataku fizycznego, odpiera jeden atak magiczny. Zmniejszę sobie jeszcze trochę głośność, bo coś mi się wydaje, że tutaj popełniłem błąd. Tutaj opcja dźwięku. No gdzieś tyle. Ok, wyłączmy te wszystkie wskazówki, które nas próbują czegoś nauczyć. Znaczy my niekoniecznie tego potrzebujemy. Najwyżej nauczymy się czegoś po drodze w grze już. Albo zostaniemy bez wiedzy. Ja nie wiem, czy sami zbierać tych worków? Nie, to chyba jeszcze nie teraz. Raczej, że nie. Dobra. Unikanko. Lecimy. Pierwszy boost zarzucony. Ech, troszkę mi się tutaj cyknęło. Pewnie, że weźmy sobie wszystko, kamień. Przejdźmy do ekwipunku. Nie potrzebuję tych skosów, więc zmienię sobie szybko w opcjach opcję klawiszologia Q. I bym poprosił walka, otwórz, zamknij, funkcja, grupa, slash, walka, sterowanie.
Gdzie to będzie znak? Otwórz, zamknij, to powinno być tu ekwipunek. Wybierzmy sobie Q. Właśnie tak. Okej. I teraz Q. No dobra, niech będzie Q. Chciałem dać E jednak. No ale niech będzie to Q. Najwyżej przestawię, jak się będę mylił, ale nie powinienem. Zbliża się noc. Nie wiem, czy mam się obawiać. Chyba nie. Krytyk. Wszedł nam pierwszy krytyk chyba. Bynajmniej ja nie widziałem innego. <clears throat> Coś mnie chrypa złapała, mogę mieć w tym filmie inny głos niż w poprzednich. Ale mam nadzieję, że to nie szkodzi. Obróbka, montaż, wszystko nam to naprawi. Okej. Wznieśmy drugie zadanie do Majru, Majru, Miley Cyrus i następnie możemy możemy sobie od niego oczywiście odebrać następne zadanko. Akceptujmy. Tutorial wyłączmy. Złodzieje kukurydzy. Właśnie chyba teraz właśnie trzeba te worki pozbierać. Pewnie, że tak. Pierwszy woreczek. Drugi. Jeszcze został nam ostatni, gdzieś tu się chowa. Tu jest. Zabierz. Dobrze, biegniemy szybko do naszego Myrus, Cyrus. I oddajemy nasze zadanie. Oto one. Właśnie tak. Akceptacja. Zdaj raport. W tym momencie musimy iść do miasta. O, kawałek drogi nas czeka. Co my tu zapaliśmy? Kamień many. Jak się ich używało? Używało się ich za pomocą klawisz. Chyba jakoś tu się enchantowało, teraz nie pamiętam dokładnie. Poznamy po drodze wszystko. Nie będę tu ich wybijał, bo to jest bez sensu. Ustawię sobie jeszcze szybko klawiszologię. I zmieńmy naszą postać, właśnie profil na E. Zobaczymy, czy wszystko działa. Q, ekwipunek i E postać, właśnie tak.
Już widzę naszego Menela, do którego mamy się... A nie, jednak nie do Menela. O, przepraszam, to jakiś gracz. <laughs> Fajny nick sobie wybrał, no co. Akceptujmy, możemy lecieć. Plaga wąchaczy. Zbierz trzy ogony wąchaczy zbożowe i zanieś je do Keilis. Raport. Gdzie jest ta Poliona? Śmieszne. Tam, tam, tam. Tam, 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 a ty jesteś tutaj. Dobra, czyli to jest takie jakby zadanko poboczne bardziej. Dobra. Boost zarzucony. Lecimy. Wyłączmy ten tutorial tutaj. Czy o to chodzi? Nie, nie o to chodzi. Teraz, którymi były questy? Już nie pamiętam. Na pewno nie ten, na pewno nie o, na pewno nie ten, na pewno nie ten. Też pewno nie ten, też pewnie, że ten, który to ja tutaj mam na klawiaturze i chyba J. Tak właśnie. Zaznaczmy sobie te dwa. Nie odznaczaj mi go. Tylko pokaż mi lokalizację tego. I co mam? Ogon wąchacza, czyli wąchacze zbożowe muszę pozabijać, powybijać. Wąchacz zbożowy. Tam jest wąchacz zbożowy. Chodź tu, wąchaczu. Dobra, wrzucamy boosta i lecimy z nim. Ten jak tu kopie. Leci na ostro. Piękna animacja skrzydełek. I mamy pierwszy ogon wąchacza. Pierwszy, jeden z trzech. No, no, no. Podjazd robimy. Exp się musi zgadzać. O tak. Ogólnie on odbija mi większe ciosy niż jemu, ale spoko. Nie szkodzi. I tak wiadomo, kto jest lepszy zawsze. No i ciśnijmy tutaj go skillsem. A ten skill co daje? Zadaje celowi, o proszę, fizyczne obrażenia, szybkie ostrze. Tak? Dobrze przeczytałem, bardzo dobrze przeczytałem. Weźmy i to by były trzy na trzy, tak właśnie. Zanieśmy może nasz quest w końcu, oddajmy. Menel, jeszcze drugi raz spotykam, jeszcze raz to flaszka. Dobra. Questik wykonany. Dziękuję za wynagrodzenie. O, masz coś jeszcze?
Coś musimy zanieść. To nie będzie aż takie ciężkie. Pokażmy sobie to, gdzie tu jest. Nowa zdolność. Możemy sobie wykupić nową zdolność już, gdyż zdobyliśmy który poziom? Trzeci, właśnie tak. Pomoc dla Kelesa. I tam to też będzie po drodze.